Sprawdzam, czy kwiaty Budlei Dawida jeszcze pachną, a ogród dzisiaj lekko zmrożony. Pierwsza niedziela listopada. Witam Państwa bardzo serdecznie i chciałabym Państwu pokazać, jak wygląda ogród, który teraz zmienia się bardzo szybko, podobnie jak wiosną. Wiosną tryska zielenią, a teraz zostaje również zielony, ponieważ wszystkie piękne kolory już coraz bardziej opadają. Kwiatów też już na horyzoncie nie widać. Ogród robi się taki pusty, łysy. Wydaje się, że jest w nim bardzo dużo miejsca. A ja spaceruję po ogrodzie i delibruję, jakie rośliny ciekawe posadzić wiosną, aby zachwycały, aby były inne. No i oczywiście nad powiększeniem naszej kolekcji liliowców, ponieważ mamy ich w tej chwili ponad 400 odmian i ciągle jesteśmy spragnieni więcej i więcej. Zapraszam więc Państwa na niedzielny spacer po naszym już lekko białawym zimowym ogrodzie. Zima wystawia już swój pazur, daje znak, że jej kolej zbliża się nieuchronnie. Wilczomlecze przepięknie się przebarwiają z puchatej zieleni, zrobiły się żółte, opadają im igiełki, ale wyglądają bardzo podobnie jak Amsonia, którą sobie kupiłam do ogrodu jako ciekawostkę, jako nowość. Powiedziałabym, że bardzo są do siebie podobne.
Floks wiechowaty cały czas pięknie kwitnie, pachnie i ma zielone liście. Absolutnie nie daje za wygraną. O, ale już zaczynają mu kwiatuszki opadać. Po dzisiejszym przymrozku chyba już jednak ulegnie. Biblioteka też oszroniona. A róża, moja ulubiona o zielonych kwiatach Lovely Green, jeszcze ma piękne zielone pąki, jeszcze kwitnie. Na trawniku zrobiło się złoto, opadają igły z modrzewia, zrobiła się taka gęsta powłoka na trawniku. Dlatego właśnie grabię i liście, i igły z modrzewia. Jeszcze nie wszystkie spadły i w tym roku będzie ich na pewno znacznie mniej, ponieważ w roku ubiegłym przycinaliśmy wierzchołki modrzewi, wierzby, brzozy, po to, żeby nie urosły zbyt wysokie i żeby nam nie zagrażały podczas wiatru. Bo tutaj wiatry, już nieraz Państwu o tym mówiłam, wieją non-stop, cały czas i są naprawdę czasem niebezpieczne.
Ja do Państwa tutaj mówię do kamery, ale za kamerą dzieją się rzeczy bardzo ciekawe. Jest tutaj tak dużo ptaszków do karmnika. Chyba będę musiała się odwrócić i pokazać Państwu, co się tutaj dzieje. Staniemy sobie bez ruchu, po cichutku będziemy obserwować, co dzieje się przy karmniku. A jak tylko robi się zimniej, no to oczywiście odwiedzających karmnik jest coraz więcej. W leśnym zakątku cisza i zielono, a wszystko dzięki bluszczom, które przepięknie porastają tutaj leśny zakątek i wspinają się już po dosyć wysokich sosnach, no i brzozach też. Parzydła leśne pięknie się przebarwiły na żółto. Tutaj w leśnym zakątku mają jeszcze liście. Mam je przy domu z jednej strony, ale tam już zostały łyse. Widocznie tutaj jest takie bardziej zaciszne, cieplejsze miejsce i może wiatr aż tak bardzo nie szalał. Są osłonięte drzewami, dlatego jeszcze można podziwiać ich bardzo ładne złote kolory na liściach. Przy drewnianym stoliku raczej dzisiaj kawy czy herbaty w ogrodzie nie wypiję, a przynajmniej na pewno nie teraz. Być może później w ciągu dnia słońce zaświeci, zrobi się cieplej, ale na razie jest tutaj biały szron. A ja namaluję wzorki.
Wiklinowe kosze z ziołami, które stały tutaj na cegłach po moich obu stronach, lewej i prawej, już pojechały do garażu. Zima zbliża się coraz bardziej nieubłagalnie i mogłabym je oczywiście zostawić, ale nie chciałabym zaryzykować, żeby przymarzły, ponieważ rośliny w donicach czy w koszach trzeba owijać, opatulać agrowłókniną, ponieważ one zupełnie inaczej sobie radzą niż te, które rosną w gruncie, a raczej nie radzą sobie aż tak dobrze jak te, które właśnie w gruncie rosną. Dlatego są wszystkie te, które są w pojemnikach u nas w donicach, są zimowane w garażu. Tam udaje nam się bardzo ładnie je przezimować dobrze i wiosną spotykamy się znowu. A tak wygląda rdest himalajski. Różowe kwiaty zrobiły się brązowe i liście też brązowe. Ale trzeba przyznać, że jest jeszcze wciąż bardzo piękny i dekoracyjny, nawet teraz. Liście wisterii jeszcze nie spadły, zrobiły się bardzo piękne, kolorowe, śliczne. Jak spadną, to będzie tutaj co zbierać. Ale wszystko zostanie u nas wykorzystane.